Powinno to mi jeszcze na ekranie napisać, ile miejsca na dysku mi zostało jeszcze.
Widocznie nie przewidzieli, że ktoś będzie nagrywał na tak małych dyskach.
No co poradzić? Nie no, sto czterdzieści osiem gigabajtów mam pojemność.
To jest malutko.
Ej, to co mam poradzić? Facet tylko tyle tyle miał.
Mój chomik ma dwa tysiące.
Dobra, odpalam nagrywanie. Gdzie?
Hello, bitches!
Cześć, tu znowu Iron. A tu ze mną jest kolega, a raczej były kolega Damian.
Nie. Nie.
W kolejnym odcinku.
Przyznam się, że to jest twój chłopak, a nie.
Nick, what the hell? You shot the pilot. He
Dobra.
Twój ex.
wasn't doing a very good job once he became a zombie.
Twój ex. O, o!
O, chłopaczek skacze na ciebie. O, no czemu na mnie?
<laughs> Lubi młodych, nieobrośniętych.
<laughs> Widziałeś to?
<laughs>
No dobrze, powinien być jakiś okres. Ale czemu? Mam o... Chcesz kebaba? Kurwa, gangsta z tymi dwoma pistoletami.
Co kur... Tu mi się amunicja kończy, nie chciałem marnować na ciebie, wiesz?
Kurwa, tak jak to wyciąga jeszcze zajebiście te pistolety.